Bre, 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 ta, ta. Nikt ode mnie nie wymaga, żebym uprawiał braga. Nikt nie mówi łamaga, gdy hardkoru nie uprawiam. Gdy piszę życiówkę, to nie kłamię, prawdę gadam. A szajsu nie poskładam, nawet gdybyś o to błagał. Nikt ode mnie nie wymaga, żebym uprawiał braga. Nikt nie mówi łamaga, gdy hardkoru nie uprawiam. Gdy piszę życiówkę, to nie kłamię, prawdę gadam. A szajsu nie poskładam, nawet gdybyś o to błagał. Nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło. Umiem zjebać wszystko i na zgliszczach od początku zbudować nowy dom, to kilka nowych wątków. W muzyce być w porządku, nigdy nie zawiodłem ziomków. Za dobry powiedziałem, dedykowane mym ludziom ten balet, ja się wcale nie chwalę. Co miałem, oddałem.